Dwa zwierciadła, czujące swych głębin powietrzność, jedno przeciw drugiemu ustawiam z pośpiechem i widzę szereg odbić zasuniętych w wieczność. Każde dalsze zakrzepłym bliższego jest echem. Dwie świece stoją przy mnie, mrużąc złote oczy, zapatrzone w lustrzanych otchłań wirydarzy. Tam aleja świec liśćmi złotymi się jarzy i rzeka nurt stężały obojętnie toczy. Widzę tunel lustrzany, wyżłobiony, zda się w podziemiach moich marzeń, mroczny i zaklęty, samotny, stopą ludzką nigdy nie dotknięty, nieznający pór roku, zamarły w bezczasie. Widzę baśń zwierciadlaną, w której zamiast słońca nad zwłokami praistnień orszak gromnic czuwa. Baśń, co się sama z siebie bez końca wysnuwa, po to, żeby się nigdy nie dosnuć do końca. Gdy umrę, bracia moi, ponieście mą trumnę przez tunel pogrążony w zgruz tajemnych krasie, w jego oddal dziewiczą i głębie bezszumne, nieznające pór roku, zamarłe w bezczasie. Gdy umrę, siostry moje, zagaście blask słońca. Pójdźcie za mną w baśń ową, gdzie chór gromnic czuwa. W baśń, co się sama z siebie bez końca wysnuwa, po to, aby się nigdy nie dosnuć do końca. Bolesław Leśmian, Prolog.